Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Brodatego Geeka. Dzisiaj na kanał wjeżdża Dodge Challenger S R T Hellcat. trzysta dziewięćdziesiąt elementów za sto dwadzieścia złotych katalogowo i oczywiście taniej w Alto. Jeśli chodzi o muscle cary w Speed Champions, było ich całkiem sporo i uważam, że to są takie samochody, które po prostu w tej serii są zazwyczaj bardzo dobrze odwzorowane. Mam nadzieję, że dokładnie tak samo będzie w przypadku tego wozu. Tak prezentuje się pudełko, no i jeśli chodzi o zawartość, zaraz ją poznacie. Ja się zastanawiam, czy mamy tutaj do czynienia z modelem, który nie posiada żadnych naklejek, bo jak sobie tak patrzę na drugą stronę pudła, serio mam wrażenie, że są tutaj tylko i wyłącznie nadruki. No ale czy to są tylko moje domysły, czy jest tak naprawdę, dowiemy się wspólnie za chwilę. Jeśli rzeczywiście okaże się, że w tym zestawie nie ma ani jednej naklejki, to zastanawiam się, czy to jest pierwszy zestaw ze Speed Champions, gdzie nie ma w ogóle naklejek. Musiałbym posprawdzać w mojej kolekcji, bo nie pamiętam, ale kurczę, nie przypominam sobie takiego przykładu. W każdym razie piszcie w komentarzach, to nie będę musiał sprawdzać i wy też będziecie mogli wykazać się wiedzą. No dobra, pudełko z drugiej strony wygląda następująco. Zwróćcie uwagę na to, jakie mamy tutaj masywne koła. Zresztą wszystko to jest masywne, no bo to naturalnie muscle car. Oczywiście możemy sobie zerknąć na oryginał. No i jeśli chodzi o odwzorowanie, jest ok, ale wiadomo, tam gdzie to nie zostało zaokrąglone, to są pewne braki. W szczególności wydaje mi się, że dół, e, tego przedniego zderzaka troszeczkę wygląda tak niekoniecznie idealnie. No ale będziemy to oczywiście oceniać już po złożeniu. Pudełko jest w ogóle bardzo grube, a w środku znajdziemy plastikowe worki z klockami. No i tak, tutaj mamy instrukcję. Zerknę jeszcze do środka, czy przypadkiem gdzieś tych naklejek nie ma. No nie ma. Worek jeden, drugi, trzeci, czwarty, piąty i podwozie. Czyli naklejek nie ma. Idę to poskładać. Sprawdzane, przebadane i potwierdzone. W tym zestawie naprawdę nie ma ani jednej naklejki, a sama konstrukcja jest bardzo przyjemna. I chodzi mi o to, jak samochód prezentuje się od środka, bo mamy tutaj bardzo dużo smaczków konstrukcyjnych i właśnie za to uwielbiam serię Speed Champions. Nawet jeśli model nie jest idealnie odwzorowany, to zdecydowanie projektanci dają tutaj popis umiejętności. Jeśli w zestawach klocków nie szukacie idealnego wygładzenia, tylko szukacie tego bardzo klockowego vibe'u, to po prostu powinniście ten zestaw pokochać. No bo mimo tego, że on jest dość sensownie wygładzony, mamy tutaj oczywiście kilka wystających studów, jak to w zestawach Speed Champions bywa, to mamy tutaj też idealny ogląd na to, że ten zestaw jest skonstruowany z bardzo wielu elementów. I to pokazuje też oczywiście, że nie jest idealny, bo kiedy będziemy na niego spoglądać właśnie z tej strony, to zobaczymy całą masę prześwitów, zobaczymy, że te klocki nie są idealnie ze sobą spasowane, ale zdecydowanie czuć taki fajny klimat retro. I szczerze mówiąc, to ten zestaw pachnie mi czyimś projektem. Właśnie, że to nie jest set wyciągnięty z pudła, a że to jest najzwyczajniej w świecie bardzo udany M O C. Oczywiście mamy tutaj pewien problem z różnymi odcieniami kolorów i mam wrażenie, że przez to, że mam dość mocno ustawione światło, to na przykład nie dostrzeżecie, że te tile dwa na dwa są nieco ciemniejsze niż na przykład ten długi tile lub ten mniejszy jeden na dwa. Więc jest to widoczne, ale to też pewnie będzie uzależnione od tego, jakie akurat klocki trafią się w waszych zestawach. Ja już jestem do tego przyzwyczajony, co nie ukrywam też mimo wszystko nie powinno przemknąć tak bez echa, bo to po prostu jest w pewien sposób wada. No ale dobra, zerknijmy co w środku. I w środku jest dość niestandardowo, bo zwróćcie uwagę, że mamy tutaj nawet wrzucony kubek z kawą na wynos. Mamy też ekrany, które znamy choćby z zestawów z Gwiezdnych Wojen. Kierownica jest bardzo głęboko osadzona, mamy oparcia foteli, natomiast nie mamy siedzeń. Tutaj naturalnie znajdziemy prześwity, jak to też bardzo często bywa w Speed Champions. Jeśli chodzi o koła, to mogą Wam się wydawać znajome, bo oczywiście są to koła, które znamy z zestawów F jeden i pozwolicie, że ja jedno koło wyjmę. Ono prezentuje się w ten sposób i zostało po prostu wykończone groszkiem. Co do przodu. Przód oczywiście jest masywny, jak to w muscle carach. Mamy głęboko osadzone światła. Tutaj jeszcze możemy zobaczyć, że nadruk też pojawia się z przodu i daje to bardzo fajny efekt głębi. Tutaj nawet znajdziemy kły, więc dodatkowy jest akcent pazura. A jeśli chodzi o bok, to znowu możecie pooglądać te wszystkie niedoskonałości. Mamy tutaj oczywiście też nadruki, które znajdą się na tych skosach, a tył prezentuje się następująco. Znowu pojawiają się tutaj kolejne nadruki, mamy napis Dodge, tutaj znajdziemy napis S R T. No i jeśli chodzi o to, jak samochód wygląda od spodu, tutaj znajdziemy wydechy, a sam spód, szczerze mówiąc, absolutnie nie jest szałowy. Można by powiedzieć, że jest delikatnie niewykończony, jakiś taki niejednolity, ale mimo wszystko model składa się z bardzo wielu elementów i w szczególności kiedy będziecie składać tę część, to będziecie mogli docenić to, jak ten zestaw jest skonstruowany. Zresztą, jeśli do tej pory go jeszcze nie kupiliście, to po prostu odpalcie sobie instrukcję tego zestawu w aplikacji i zobaczcie, jakie tutaj są poszczególne kroki budowania. Serio, daje to frajdę i mam wrażenie, że ten zestaw po prostu daje więcej frajdy z samego składania, aniżeli z patrzenia na ten samochód, bo on jest po prostu ok, ale jeśli chodzi o to, jak został zbudowany, serio, to jest bardzo, ale to bardzo wysoki poziom.
Figurka tak na pierwszy rzut oka totalny zwyklak z LEGO City. Buźka, którą doskonale znacie, fryzurka, którą również doskonale znacie, ale jeśli chodzi o nadruk na torsie, bardzo fajny smaczek z przodu, idealny strój do takiego retro garażu, ale z tyłu to już jest totalna petarda, bardzo podoba mi się ten nadruk, a gdyby ktoś pytał, buźka z drugiej strony nadruku nie posiada. Poziom konstrukcji naprawdę super. Minifigurka z bardzo ładnymi nadrukami na torsie, brak naklejek w samochodzie i same nadruki w tym samochodzie. Zdecydowanie to są argumenty, które mogą Was przekonać do tego, żeby sięgnąć po ten zestaw. Może od zewnątrz nie jest to konstrukcja nie wiadomo jak szałowa, no bo też w ostatnich latach sporo różnej maści muscle carów pojawiło się w LEGO. Nie tylko w Speed Champions, ale i w LEGO City czy w seriach superbohaterskich. W każdym razie, jeśli chcecie spróbować Speed Champions, ale nie lubicie naklejania całej masy naklejek, to Dodge Challenger po prostu powinien być bardzo fajnym startem, żeby zacząć w ogóle kolekcjonować tę serię, bo potem do naklejek się przyzwyczaicie i po prostu stwierdzicie, że jak Speed Champions to naklejki, wiadomo. Ale ogólnie to jest po prostu zestaw wart polecenia, jest po prostu ładny, a jeśli chodzi o jego budowanie, będziecie mieli całą masę frajdy. Na dzisiaj to tyle, dzięki, cześć!